Niepotrzebnie umarłaś, niekochana i obca. Twoje ciało stygło za szybko. Zima dopiero miała nadejść. Nie ma sensu żadne słowo, tylko ból umierającym niepotrzebny. A ten kapłon, kapłan, pardon, czytał z książki Hagadę o dwóch łotrach, o mnie i tobie, bez sensu i prawa, bo miało być o spełnieniu Słowa, o cudownym uzdrowieniu i radości na dźwięk Jego głosu. Pozostał wstyd, ludzki wstyd, co poniża, który poniża, kto poniża. Nie mam żalu do was tam obecnych. Jesteście tacy sami. Mam pełno żalu do siebie. Niepotrzebnie umarłaś. Życie jest lepsze, przecież można jeszcze umrzeć później.